Czwarty i ostatni Orlik już działa w Sanoku, a dokładnie przy zespole szkół numer 2. Teraz uczniowie dawnego mechanika będą trenować i grać mecze na nowoczesnym obiekcie. Szkoła prowadzi klasy sportowe o profilu piłkarskim. Nowy obiekt pozwoli przyszłym piłkarzom szlifować formę w doskonałych warunkach.
Uzyskaliśmy obiekt, na którym naprawdę można przeprowadzić bardzo wiele zajęć z wychowania fizycznego, a w kontekście prowadzenia przez nas klas sportowych zajęcia z piłki nożnej, z piłki siatkowej, z tych dyscyplin, które prowadzimy, mogą być naprawdę na wysokim poziomie. To przede wszystkim. Druga sprawa to rozładowanie zajęć, które mamy w normalnych szkołach. Zajęcia z wychowania fizycznego, szczególnie w okresie letnim, mogą być super prowadzone tutaj na Orliku.
Otworzyć Orlik, jak widzimy, cieszy się dużym zainteresowaniem, dużym odwodzeniem, bardzo dużo osób z tego korzysta, czyli pokazuje fakt, że był potrzebny. Mam nadzieję, że tak będzie przez cały czas jego funkcjonowania.
Cieszą się też mieszkańcy osiedla Posada, którzy popołudniami będą mogli korzystać z boisk. To ostatnia duża dzielnica Sanoka, która nie miała dotąd takiego obiektu.
Z utęsknieniem czekali na ten obiekt i młodzi ludzie, i dorośli też, przyznam. Także z mojego punktu widzenia jest to zdecydowanie potrzebne. Zamyka to nam jakby w Sanoku tutaj no tak, całą taką strukturę orlikową, bo mamy 4 orliki na tych najważniejszych dzielnicach.
Powstanie tutaj taki kompleks, gdzie młodzi ludzie, a w tym rejonie około 5000 młodych ludzi chodzi tutaj do szkół, no i będzie na pewno korzystać po prostu z tej form rekreacji.
Orlik kosztował niemal 1 000 000 złotych. Udało się go wybudować dzięki wsparciu Urzędu Marszałkowskiego i Ministerstwa Sportu. To już ostatni obiekt tego typu wybudowany w Sanoku w ramach projektu Orlik 2012.